Jesteś dla mnie najważniejsze. O, jest.
O. O, pomparz.
Dostał już.
Pompiarz.
No już dostał, trochę krwawi. Szmul. I gruby.
No.
Ja go biję, jak go zabijam.
Chciał rzucić granat.
Co jest? Hej. Dobra, ja już to kradnę.
Ty chyba rangefinder, dobrze widzę. I klej, Jezus.
Tak.
Dwie rzeczy, które potrzebujemy w Louis.
Jak jest za ciemno.
Lecimy.
Bić, bić, zabijać. <laughs>
Zabijańsko, zabijańsko, zabijańsko.
Zaraz stąd cię też wyskoczę, tylko odłożę po...
A nie widzę go.
Jest, jest, jest!
A widzę go.
Dostał ode mnie dużo.
Kurna, nie widzę go.
Tylko że kurna strzelałem do niego za tymi.
Leży.
Pomiędzy... <laughs> To jeszcze kałasek, ammo.
I...
Licząc, że... A gdzie się jeszcze military rzeczy respią?
O, chłop. Leży. A pierdolę, nawet do bazy nie wrócisz. O, ile amunicji, ile metalu, ile wszystkiego. O.
Bo świeć Whimen zabije.
Gdzie ten chłop?
Czy jesteś tu już? Dobra.
Ta, jestem, widzę go. Jest pod barakami po lewej twojej.
Po lewej?
Ta, już go nie ma. Wypadł na miasto. Miasto. Oho, o, miasto.
Ciekawe, jak to będzie na studiach.
O, chłop.
Gdzie?
Na ulicy. W domku. O, jednak nie. Jeden nie żyje, jeszcze jeden.
Łyki.
A, już się wykrwawił.
Ejcie obok niego.
No, ej, przejdę, no.
Może i pomyśli, wygrałem
O, już się podaje.
No, don't kill me,
Hello.
życie.
please, don't kill me. Oh, please don't kill me.
No don't kill me.
O, siema, siema.
Dobra, zrób sztuczkę, to cię oszczędzę. Rób sztuczkę.
Jaką to chcesz zobaczyć?
Sztuczkę rób.
Zaśpiewaj, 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 proszę.
Sztuczkę rób.
Wlazł kotek na płotek i walnął go młotek.
Brawo, jak dla mnie utalentowany. Dawno takiego nie było.
Dziękuję. Dziękuję.
No, co ty?
Chłop. A nie, zombie.
Gdzie?
O, chłop jednak.
Wow.
Leży.
Ja pierdzielę. Miasto.
Ło, ile on miał metalu. W sensie
Co jeszcze mogę na maksa sobie wziąć?
metalowych, ile żarcie, jaki farmer.
A już wszyscy ten Twitch nie blokuje. Normalnie tak. O!
O, zabiłem gościa.
Ja już.
A to byczek się skampił. Ale nie ma. Oj, przedłużasz, byczku.
Życie. Dobra, zabij mnie, to nie ma sensu.
No właśnie.
Już.
No spierkwacza, albo jeszcze lutuję. Nie, jeszcze lutuję.
Nie wiem. Lutu jeszcze? Przecież on dostanie takie.
Tak.
Jakim cudem on od dwóch pierwszych headów nie padł? To nie wiem.
Empire Magazine pełny, co jest?
No a tutaj ogólnie i Empire.
No, o, chłop biegnie za drzewem białym przede mną.
Jest, widzę go. O, mi to ma coś chłop.
Ma coś. Pompę ma. Dojazd go.
A, mi się skończyło.
Leży.
Ładnie. Ile masz ammo? Pierwszy ten lepszy. Oczywiście, że miał mapla i coś.
O kurwa, zbieraj to. Weź sfantyzm.
Weź coveruj. Bo jeszcze bym ammo coś sieknął jakieś. Z niego, o kurna.
O! Z góry.
Z baski tej na górze. Chyba.
Nie, koło tej baski. Ale...
Tak? Koło?
Ta.
No stoją tam koło tej baski.
Jeden leży.
Ja, ale czekaj, nie strzelaj się z nim. Ja lecę, już mam homa, już jestem na homie. Biorę tylko cokolwiek, co mi w łapki podejdzie.
No, krwawie, kurwa, do cipy.
Kurna, nie wiem czy... Mają coś 80 ammo, tylko nie mając kewa ani nic.
Jest tam gościu koło tego grzyba. Spierdala z tym maplem, czyli ammo nie ma. Ty, podniosłem twoje całe EQ.
Kurna, ja tam nie mam jak gdzie podejść, bo ja teraz się strzelam z nimi, z frajerami.
No to ja i raszuję do góry i jasno.
Ja spróbuję jeszcze tego pompiarza podnieść, więc tak uważaj, bo tam jeden biegał, on trochę to ode mnie dostał, ale się leczy. Zdejmuję pompę, ajajaj.
Jeden leży.
Tak, to czekaj, podbijam, bo to jeszcze mam dressingi, więc jestem w stanie podbić.
A nie wiem, czy ich więcej.
Jednego, ale dobra.
No mapel ma.
No to dobra, spieprzaj na chatę, ajajaj.
O plecy!
Dobra, spieprzaj.
Z tej chaty, z tej chaty.
Spieprzaj, ja patrzę. Patrzę w te drzwi.
Z tej chaty.
No jeden, no kurna, patrz, jednym się bandażuje. Oj, oj, byczku.
Ja strzeliłem tu pod chatą, ktoś biegał.
Byczku, byczku, nie. Tutaj trzeba jakoś dobrze zeskoczyć. O, chłop!
No kurwa, zasłoniłeś mi. Leży. O, strzela, strzela. Koło tej baski. Jest chłop, widzę.
Gdzie? O jest, dobra.
Czarny.
I tam jeszcze jeden biegnie.
Leży.
Ale to bambul. Tylko on kurna zielony był i to jest problem.
Leży.
O, jest tam obok ciebie. Kurna zielony ufoludek biega. Nie znoszę takiego ścieku.
Tu koło naszej baski na niego. Może by wyszedł, to by dostał po ryju. Gdzie?
Chłop, co z granatem chciał nas zajebać. Ten bambol, co chciał.
A to ten, co się czołga.
Nie, zombiaki faktycznie.
Nie, po prostu to było takie dosyć bardzo prawdopodobne. O!
O kurwa, zaczajony pompiarz.
Gdzie nie widzę?
Ninja pompiarz. No zajebałem go, ale tak się wystraszyłem chłopa.
Zdechłeś? No, ogólnie nie właśnie na serwer.
Czemu?
A, bo biega cheater przed chwilą i zabija.
O.
Przez ścianę. Tylko nie mogę znaleźć tego chłopa. Jest! Assassin 116 Rus.
Dobra, idę go zgłosić.
Już piszę z adminem, bo nie wiedziałem, jak te tikety działają.
A, już piszesz z nim. Hello, to ten ad.
Hello, hello.
Hello, hello.
So,
So,
he comes here and bit me by the knife, by the wall.
he come here and bit me by the knife, by the wall.
I nawet w miarę popularny jest tego. No jak Higon, jaki jest na serwerze.
Hello! Hello, Krzysztof! Krzysztof!
O, on napierdala mnie też.
Widziałem! Krzysztof! Hello!
Ale idę go...
Czemu on go nie zbanuje, kurwa?
Kurna, szkoda, że ten drumik poleciał.
Jeden jeszcze żyje.
A on miał tego mojego mapla.
O kurwa, oni mają mapla też. A ja nie mam medów, o, ale odjebałem.
Ale żyjesz czy krwawisz, czy...
Krwawie.
Dobra, strzelam do chłopa.
Leży. Kurwa.
Strzała.
Mi to jak kurwa zassało jak nie wiem co.
Bo chainsawa miał. O, jest! Chłop.
Leży.
Dostał ode mnie. Leży? Dobra, lecę go zlutować.
Leży. Leż, leć, leć, leć.
Powiem tyle, jeszcze skille. Najgorsze skille, by mi chociaż expa ten admin oddał. No ja nie mam parkura.
Chcesz kukuś.
Dobra, to jest w sumie kryzysowa sytuacja, więc wypłacam.
No co byku. Kurwa, rawiki rzuca.
Żartuję.
Na
Ja
Dzięki byku.
pocieszenie.
Raz.
Akurat 23 osoby na serwerze?
O, chłop leży, pa.
Gdzie?
Już nie leży.
Gdzie on leżał?
Pod płotem. To jest chyba tego gościa, tak mi się wydaje.
O, biegnie tam właśnie.
Gdzie?
Nie zabiję go, nie.
Gdzie? Gdzie? O, jest.
Halo. Uciekł.
Kurwa, rawy miał!
<laughs>
Chodź szybko. Ciach, ciach, ciach.
Ja sobie jeszcze ładuję szybko magii, wszystkie na full. No jazda. Trrr. To wal w jakimś dobrym miejscu. Na jedną cekę? Co jest?
Hello.
Plus jeszcze kolejna ceka, by the way.
Co, zwróciło się już?
Tak. Oni mieli w tych drewnianych tych tą cekę.
Dobra, rozjebałem. O, dwa maple.
Wal to w pizdu.
Czyli była ceka.
Ta. Tu jest jeszcze jakiś pokoik. Możemy walnąć to tą ceką, ja położę ją. I granat.
Chłopaki!
Tylko tu może ciekawe, czy coś będzie w ogóle.
Tylko tu może ciekawe, czy coś będzie w ogóle.
Wal tutaj przy szafie, no.
Wal tutaj przy szafie, no.
Bo to jest chyba obite.
Bo to jest chyba obite.
Cześć, ja mam.
Cześć, ja mam.
Pierdut.
O!
Pierdut. O! <laughs> Czekaj, jeszcze ja położę jedno. Nie, dwa starczą?
Starczą, luźna guma.
Luź tak guba, ale będzie luto. Można trochę dać później tę.
<laughs> Ale gówno!
Ale high caliber było.
Zaraz przyjdę po...
A co, idziesz po więcej cek?
Jest chłop.
Dobra. Czekaj, gdzie?
W tej basce.
W tej basce?
Ta. Gdzie on się skrył? Jest!
No ile można?